Fakty, a nie nasze opinie. Fakty są takie, że trzydzieści osiem rezolucji, które zostało przyjęte przeciwko Polsce, zostały one przyjęte głównie przez E P P, ale też grupę socjalistów, drugą największą grupę w Parlamencie Europejskim. Chciałbym podkreślić, że te rezolucje, które zostały przyjęte przez Parlament Europejski, w wielu przypadkach były rezolucjami, które zostały stworzone na podstawie raportów, raportów organizacji pozarządowych. Jedną z takich organizacji pozarządowych była organizacja Fight Impunity Panzeriego. Jak Państwo wiecie, były poseł Panzeri już jest aresztowany i siedzi w więzieniu. Na podstawie tych raportów powstawały teksty rezolucji i na podstawie tych tekstów rezolucji dochodziło do głosowań i przyjmowane były rezolucje, które były i są po części powodem tego, że pieniądze dla Polski są blokowane. Kilka przykładów. Bardzo proszę, możecie Państwo zobaczyć ten podkreślony fragment. Możecie Państwo zobaczyć, jak głosowali posłowie Sikorski, Róża Thun, a jak głosowała polska delegacja. Następny slajd poproszę. Tutaj jest oficjalne ogłoszenie wyników na stronie Parlamentu Europejskiego. Podkreślone nazwiska, jak Państwo widzicie: Halicki, Arłukowicz, Frankowski, Lewandowski, Łukacijewska, Hibner, Kopacz, Olbrycht. To wszystko są politycy Platformy. Tak. Tutaj, jeżeli Państwo zauważycie, kryzys praworządności w Polsce i nadrzędność prawa Unii Europejskiej. Wyobraźcie sobie Państwo, że osoby, które atakowały Polskę za praworządność, siedzą teraz w więzieniach. Osoba, która atakowała Polskę, wiceprzewodnicząca Parlamentu Europejskiego, pierwsza atakująca, która optowała za rozpoczęciem procedury artykułu siódmego, Ewa Kaili, siedzi w więzieniu za łapówkarstwo. Tarabella, który przyjął sto dwadzieścia tysięcy euro za rezolucję przeciwko Algierii, siedzi w więzieniu. Ci ludzie inspirowali rezolucje, ich teksty, za którymi głosowali posłowie Platformy. Następny slajd, proszę. Tutaj macie Państwo wybrane rezolucje. No, było ich trzydzieści osiem. My wybraliśmy dokładnie te, które bezpośrednio dotyczyły Polski. Następny slajd, proszę. Możecie Państwo zobaczyć znowu wyniki kolejnej rezolucji. Następny slajd, proszę. Te wszystkie dokumenty Państwo dzisiaj dostaniecie. Dziennikarze wszyscy otrzymają od nas wydruki tych głosowań. Następny, następne głosowanie. Następne głosowanie, proszę. I proszę za, za, y, zauważyć na przykład rezolucja dotycząca relokacji. Pamiętacie Państwo ten potężny problem nielegalnej migracji. Powiedzieliśmy nie. Nie ma naszej zgody na to, aby nielegalni migranci przybywali do Polski. Za to także byliśmy karani. Co się stało?
No, Ursula von der Leyen wyszła i powiedziała, Polska miała rację. We should have listened to Poland. Okazało się, że powinni słuchać Polski, ale nie słuchali. Ten podział kwotowy upadł. Upadł. W ogóle nie zadziałał. Głosowali przeciwko Polsce. Następny. Jak Państwo widzicie, parlament przyjął rezolucję, w której wzywa państwa Unii Europejskiej do szybkiej relokacji uchodźców. Za to też byliśmy krytykowani. To także był powód, aby nasz, nasza, brak naszej zgody na nielegalną migrację, to był także powód, aby atakować Polskę, co, co owocuje zamrożeniem finansów. Następny piętnastego listopada dwa tysiące siedemnastego rok. Możecie Państwo zobaczyć wobec Polski artykuł siódmy, którego trzy miesiące po wyborach w dwa tysiące piętnastym roku domagała się aresztowana Ewa Kaili. I co łączy E P P, socjalistów z grupą polskich europosłów Platformy? Że głosowali tak samo. Że wszędzie tam, gdzie Polska była atakowana, głosowali tak samo. Część z tych ludzi, powtarzam, siedzi już w więzieniach. Z jakiej paki Donald Tusk teraz mówi, że on walczy o polski interes, że będzie walczył o polskie interesy? To są głosowania, to są fakty, nie nasze opinie. I będziemy przypominać te głosowania, będziemy je pokazywać. Następny slajd, proszę. Kolejne. Na wniosek europosłów Platformy Komisja Petycji zdecydowała o zamknięciu petycji dotyczącej Via Carpatia. Poseł Poręba bardzo dobrze ten czas pamięta, wspominał o tym wczoraj. Na wniosek posłów Platformy. Jakim trzeba być politykiem, aby wnioskować o to, aby w Polsce nie powstała sieć dróg, która daje rozwój własnej ojczyźnie? Kim trzeba być? Oni są autorem tego wniosku. Widzicie Państwo, jak to wygląda w przypadku wolności mediów i tak dalej. Po kolejne pogorszenie się stanu praworządności w Polsce, dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Widzicie Państwo, jak głosowali. Tutaj jest tytuł: Wolność mediów i dalsze pogorszenie się stanu praworządności w Polsce. Jak głosowali, także nazwiska są podkreślone. Cała Platforma głosowała przeciwko Polsce znowu. Z jakiej paki ten człowiek ma czelność w ogóle brać pod uwagę to, że będzie premierem Polski, jak w tylu sprawach głosowali przeciwko Polsce? I pytają, gdzie są pieniądze z K P O. Tutaj redaktor Puska wczoraj krzyczał, szkoda, że go dzisiaj nie ma. Ano są tam, gdzie je zablokowali. Ano są tam, gdzie Trzaskowski zapowiedział, że będą czekały, aż oni wrócą do władzy. Nie damy się żadnym szantażom.